Dzień dobry, witamy w dzisiejszym filmie na kanale z dość nietypowych śnieżnych warunków. Jest ze mną.
Emil, witam serdecznie.
Franek siema.
Obydwóch panów już znacie, występowali, ale nie mierzyli się między sobą. Więc dzisiaj przyszedł ten moment, gdzie zmierzy się dwóch zawodników z pierwszej ligi. Tak?
Nie, ja drugi.
Druga, no ale awans? Nie, no to druga liga i pierwsza liga.
Ale blisko, blisko. Ale też nie jestem do końca.
Mierzymy się. Jesteś.
Na razie.
Dzisiaj no, zmierzymy się w paru konkurencjach. Ja na bramce, oni przeciwko sobie. Warunki no nie będą pomagać, będzie na pewno śmiesznie i śnieżnie.
Więc śmiesznie.
Staraliśmy się odśnieżać, jeszcze jakoś to będzie wyglądać, więc widzimy się w pierwszej konkurencji.
Rzut na rzut.
I na drugiej. No bo ty poszedłeś w ten śnieg. Pierwszą konkurencją są rzuty karne. Każdy ma po 5. Ja jestem no, oczywiście na bramce. Nie uderzam dzisiaj jak w ostatnim filmie karnych. Oni uderzają mi. No może być ciężko po ziemi uderzać.
No.
Zobaczymy, jak to będzie. Jak coś ustalamy taką zasadę, jak się piłka zatrzyma i nie doleci do bramki przez śnieg, to jest powtórzony.
Aha, no dobra, no.
Dobra, dobra.
To nie ma sensu wtedy, no.
Bo to różnie może być, wiecie.
Pewnie, pewnie. Ciężko to.
Pewnie.
Siedź.
Nie trafi, nie trafi. O, jednak trafił.
Ale myślałem, że nie trafię. Ale ciężko, serio, rozbieg ciężko jest ten, no.
No ciężko, ciężko. Weź to odpuść trochę.
Myślałem, że się będzie łatwiej trochę bronić. Teraz mi trochę noga usnęła.
Mi się wydaje, że... A u nas jest ciężki mega rozbieg.
No.
Jakoś...
Oj, oj, oj. Tutaj. Zawiniłem ja.
Na pewno ty, no ja nie.
No, mój śnieg trochę.
<laughs>
Chciałem w lewy dolna, ten to widziałem, że pokażesz coś. Wiedziałem. Mówiłem do kamery, że w prawo strzelisz. Wiedziałem.
On strzeli. Mówiłem. Mówiłem.
Nic, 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 nic. Mam, mam, mam.
Oj, oj, oj.
Aj.
Aj, aj. Nic sobie mówię. Dupa.
Nie!
Jest.
Ja cię! Ale zwaliłem to.
Patrz, to miało być tak.
No wiem.
A przytuł ten śnieg zasrany. Jest!
Co się stało?
Dogrywka, dogrywka, dogrywka. Znowu taki trochę fałszowy Paul Pogba. Ale strzelił, strzelił.
Nie, ciężko, bez szans.
Oj!
A jednak.
Zepsułem, bo to...
Myślałem, że w środek dasz.
Nie, nie chciałem, ale nie. Brawo, Tymon! Obrona
Ej, ale dobra to.
na X-a. No, zobacz, widzicie, ta noga jest ułożona, ale przez śnieg nie wychodzi, nie? Ten pan teraz nie strzeli, będzie kraksa, ale... Trzymamy kciuki za Tymona, żeby obronił.
Ej, a ile w ogóle z tych strzał?
Nie mam pojęcia, miał być 5 karnych, a...
Jest 8 chyba. 9, nie.
Zobaczymy, jak Franek strzeli, zobaczymy, jak Franek strzeli.
Strzelasz, wygrywasz, presja.
No, jest trochę. Nie da się.
No nie da się, po prostu się... A tak akurat jest prawda, bo...
Ciężko.
No.
No tak.
Ja.
Wziąłem go mentality. A i strzelił.
Oj, oj, oj. Ale ty, ale taka...
I strzelił, i wygrał. Myślę, że to jest łatwe, ale... Nie, nie, nie.
Nie.
No nie, z mojej perspektywy też się ciężko broni i mi się noga podbija czasem i w ogóle.
Bo... No trochę ja spróbowałem, o, tu jest widać mnie, takiego trochę fałszyka. Nie.
Ale ten, ej, ładny wszedł ten, co? Tak rypał, fajny wszedł.
No to było tak coś, że ja kopnąłem z części, gdzie odkręca piłkę z wewnętrznej i tak ściągnąłem ją tak, o.
Ale nie, to było spoko akurat.
To chyba mi zasłoni się idealność strzelił.
I tak tego, i tak się kiedyś nauczyłem na Orliku, ale tego, ale... No nie wiem, te warunki pogodowe, myślę, że Fran by, albo Fran by mnie porobił o wiele lepiej, albo...
No.
Myślę, że na pewno by nie było takiej dogrywki dużej.
No, na pewno nie, nie.
No, na pewno nie, bo ja bym coś strzelił, Fran coś strzelił, by tam się rozstrzygnęło.
Jakby ciągle strzeliliśmy albo w środek, albo ty strzelałeś poza ten.
No.
No, bo te dwie tamte, bo ja chciałem tak klasycznie uderzyć, cyk, ale mówię, nie, spróbuję, nie, ale to się nie dało, nie?
Aha.
A tutaj jak ci dałem tam, w róg, to mówię, to jest jak Fran, nie, że tak podkręcę fajnie. I mówię, nie, on tak się rzuci, nie? I tak wiesz, od razu chwyciłem i...
Aha. No.
A ty jedną miałeś fajną, tą moją.
Może nie.
No to...
Też. To była
Dobra, nieważne, przechodzimy już do następnej konkurencji, którą będą rzuty wolne.
wolne.
To wyglądać tak, że jedna osoba strzela 5 i potem druga też 5. A jak w razie będzie dogrywka, to co jeden zmiana.
No. No.
Oj, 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 oj. Cachu, cachu.
O ja.
Oj, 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 oj. Jestem trochę zakatarzony jeszcze, ale uwaga.
Nie?
O, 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 o.
Au.
Strzał. Czy będzie gol, czy nie gol? No nie będzie, no nie będzie.
Ale jak ty piątki wybijasz? Przecież dwie pierwsze normalnie uderzyłeś.
To może i tak.
Nie, nie, nie.
Teraz ja! O Jezu, nie.
O Jezu, ona jest...
Jodź! Ej!
Ty, ale taka jest trudna, ci powiem.
To jest tragiczne, nie? Ja chciałem tak fajnie, bo to jest bez sensu.
Ale stary, to też jest taktyka, ona jest ciężka, bo ona się... Nie wiem jak odbije.
Uj, oj, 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 oj!
Jo! Ale wsiadło!
Ej, co jest?
Ej, dobre!
No to już mamy wygranego tej konkurencji, ale oczywiście dokończamy. Jeszcze 3 strzały.
Uj, oj, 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 oj!
Tak jest!
Oj, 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 oj.
Pa.
Nie.
Nic.
No nic, no. Nie udało się. Ale tą bramkę dedykuję takie ładne okienko moim rodzicom i mojej siostrze, i mojej całej rodzinie. Bardzo pozdrawiam.
No, brameczka, muszę przyznać, że naprawdę bardzo fajna.
No, siadło fajnie.
Zbije żółwiczka. Bardzo mi się podobała. Teraz najcięższa konkurencja przed nami.
Fajna była.
Tak mi się wydaje chyba, że najcięższa, bo tutaj.
Tutaj?
1 na 1.
No, ale
Będzie jeszcze 1 na 1.
Co?
trochę.
Będzie.
No będzie, no to mi się wydaje, że najcięższa.
Jak ja go kiwnę, to on będzie tak zrobił. Jak Gvardiol, jak Mbappé go kiwnął.
Ja. O!
Raz. No i start, musisz uderzyć.
Ej, ale z takiej pozycji? Dobre w miarę to.
Jakby to było bez śniegu?
Było to widać na kamerze?
Nie.
Było możliwe.
Jakby to było bez śniegu, to może by siadło.
Przyjęcie? O, tu dobra, dobra.
Raz.
No nie, no.
Jeden.
Piłkarza już.
No tu już jest.
I tu dwie.
Klata. Aj.
Raz. Oj, trudna. <laughs> Może wykopać.
Nie dotknąłem piłki. No nie wiem, no. Jak tak, to super.
O, teraz dobra.
Jeden. O, ale tragicznie.
Oj, oj, oj. Zeszło mi na złą stronę.
Ten się tam utopi w tym śniegu.
No.
Dawaj. Ojć.
Ale najlepszy chyba.
No, za dużo śnieg jest.
No jest.
Pierwsza piła.
O. Idealnie w tą górkę, którą zawsze przysypałem.
No, dokładnie.
Czekaj. Nie no, nie da.
To nie będzie górka.
Co on próbuje?
Jak ja z tego uderzyć?
Dobry ogólnie strzał. Tak. Druga, Franio Strzelczak.
No fajnie.
Oj! No ciekawa piłeczka. Czy dwie?
O, fajne.
To dobre.
Fajna pozycja. Życiowa szansa.
Oj! Dobre, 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 dobre. Zaliczamy. <laughs>
Jeden.
O Boże.
Gdzie coś...
Nic, nic, nic.
No nie!
Jeden.
Ciekawe. Nie, oby nie. Środeczek, koszyczek złapał ładnie i ostatni.
Ty! No teraz? Jeszcze.
No widzicie, to jest no. O! Przyjęcie fajne.
Jeden.
Piłka się kręci.
Się kręci.
Oj, oj, oj.
3, 4.
3, 4.
Ja.
Prawa noga, pamiętaj. Dobrze, odzyskana.
Po 4.
Oj, ty. Nie!
Ale nie dla Emila.
Po 3.
Dobra.
Nie no, nie wiem.
Czyli jest 1-1.
Po 3.
Po 3.
Ja.
Oj!
3 po 3.
Jest 2-1.
Utopiłem się w śniegu.
3 po 3.
3.
Ja.
Dawaj, dawaj.
Jest, punkt!
Punkt?
No.
Ja bym nie dał na to punktu.
Ja bym dał.
Ja bym nie dał.
No chłopie, ale...
A ty ją wybiłeś tutaj?
No.
A, to bym dał.
Ja znowu nie.
Oj! Oj, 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 oj. Jest punkt.
3.
Jeszcze, jeszcze.
Graj, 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 graj.
Dawaj, graj.
Tu chłopie ze śniegu tu.
Oj.
Jest wygrany.
Franek z tym lepszy o wiele.
Ten.
Abyśmy zdążyli na... Bez śniegu to by...
W lato, w lato.
No, dajcie znać, czy chcecie ten film taki sam, tylko że jak nie będzie śniegu.
Ale druga część.
No, nawet nie tylko na jakoś teraz tak śnieg stopnieje i będzie przyjemna pogoda do nagrywania.
No. Za 2 miesiące. Zależy kiedy śnieg.
Tylko nie będzie śniegu i już dla was nagrywamy.
Jeszcze jedną, drugą turę.
I jak termin będzie każdy wie.
A będzie termin, bo
Bo ten film to tak planowaliśmy do miesiąca, ale zawsze coś wypadało.
No. No, ale tu uczelnia,
czy to nauka, czy
Ale już jest praktycznie nagrany prawie, więc...
treningi, mecze.
mamy w poniedziałek grudzień, jest dzisiaj który 29 listopada, 1 grudnia.
29. Jutro Andrzejki, pozdrawiamy każdego Andrzeja.
No
Noska, zdjąłem te pachołki, co tutaj były, te pomarańczowe. Już nie będę po nie szedł.
tak wysoko uderzymy.
Tu jak macie mniej więcej ten
Tak gdzieś na oko.
Wydeptane.
wydeptane, to będziemy gdzieś mniej więcej stąd. I tak są warunki ciężkie, więc tak będzie te metr dwa bliżej, to się naprawdę nic nie stanie.
Właśnie, właśnie.
A będzie lepsze widowisko, więcej może strzałów w bramkę.
Więcej oglądania i tego. Cięcie takim. Oj! Ładne, ładne, ładniutkie. No fajne, fajne. Jeżeli ta piłka by tak ładnie spadła, byłoby też przyjemnie.
No. Oj!
Oj!
Dobra.
Fajna.
Oj!
Oj!
Dobra.
Fajna.
Obronił, dobra.
Nie wiem, czy nie został zasunięty przypadkowo.
No to mogła być najlepsza obrona tego filmu.
No.
Mogła być, mogła być.
Aj, teraz nie.
Dokręcona do takiego.
O, o!
Oj!
Dobrze!
<laughs> Teraz ja wchodzę, tak?
To było fajne.
Oj!
Ale upadało.
Mały rozmiar piłki. Taka... Oj, oj, oj!
No. Jo się.
Uj!
Gdyby nie śnieg,
Zaliczamy, strzeliłeś!
Strzeliłem!
Strzelił!
Ale próbujemy. Oj, oj, oj! Zaryłem.
Aj. Oj!
Jest! Grałem już odcinek, ale było wyrównanie, tym bardziej, że on jest ode mnie młodszy rok, ja jestem od niego starszy o rok.
Ale wyrównanie było. Ale i tak było dobrze.
Ale jesteśmy, jednak było dobrze.
Ja tak dziękuję na pewno obydwu panom za wystąpienie.
Nie ma problemu. Znaleźliśmy jakiś tam czas wolny dzisiaj.
W końcu.
Sobota.
Na pewno się filmiki jakieś oczywiście wspólne pojawią, między innymi to samo, tylko że w normalną pogodę.
Na pewno, na pewno. Pogodę, czy nawet umysł, czy może ogarniemy kanał dla Franka.
O, tylko on nie ma.
O, a myślałem nad tym trochę.
Myślę nad tym, więc na Instagramie tutaj gdzieś będzie.
Na pewno zapraszam na Instagramy, tutaj będzie wyświetlają się teraz nazwy. Mój też.
I ogarniemy. Ja mówię, no dzisiaj warunki pogodowe nie sprzyjały. Franek na pewno, gdyby nie śnieg, to by mnie robił 1 na 1 jak chciał. Bo ja nie umiem w ogóle bronić, jak ja dostaję piłkę w obronie, to tylko daję jakąś tam fajną podkręconą piłeczkę do zawodnika atakującego i tam się może skończyć golem, a tak to tam bronię jestem tak Trent Alexander-Arnold, czyli średnio. Ale dzisiaj tak było fajnie, bo fajnie.
Pobawiliśmy się.
Pobawiliśmy się trochę w tym śniegu. Ja nie wyglądam za czysto. Może bardziej koreczki,
No ja tym bardziej.
No korki to są.
które tam całe były mokre w środku.
Korki czyściutkie.
Ja...
Czyściutkie piłeczki też chyba wyczyściliśmy.
No, trenerzy będą zadowoleni, że czyściutkie piłeczki są.
No są.
Tym bardziej jak zaczynamy treningi na hali, która zostały dzisiaj.
Pozdrawiam oczywiście wszystkich zawodników teraz trenujących na hali.
Tak, i dokończę.
To jest.
Został dzisiaj.
Jeszcze pozdrawiam moją klasę. Bardzo serdecznie.
Ja pozdrawiam tak mamę, tatę, rodziców, Leona Jakielskiego.
Ale tylko niektóre osoby.
Pozdrawiam całych chłopaków z Noski, którzy wiedzą, o co chodzi. Cake Patrol, jak będziecie oglądać.
A jeszcze Dawida Ziobro-Zioberro pozdrawiam.
Tak, a ja cocha.
Tak, a ja pozdrawiam a ja Lacha i jesteśmy zadowoleni.
Ja cocha.
No i
Jak już mówiłem o tej hali, to dzisiaj chłopaki mieli trening, nocki całe nie. Oprócz jednej osoby, Oliwiera Pszczykowskiego, którego bardzo pozdrawiam i mam nadzieję, że może dzisiaj
A pozdrawiam moją klasę, Sebę.
przyjmiemy jakąś pionę i będzie wszystko grało jak trzeba.
tak, dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!